Witam Państwa. Okazuje się, że termin biali murzyni nie stracił nic na aktualności. Kapitalizm polega na tym, że żeby ktoś był bogaty, to musi mieć swoich, krótko mówiąc, murzynów. Nie ma inaczej. Bogacz ma 24 godziny i biedak ma 24 godziny. Otóż prawda jest taka, że dzięki naszej telewizji i dzięki naszym partiom to Polacy zostali zrobieni w Europie na białych murzynów. My pracujemy na zachodzie Europy na najniższych stawkach, na najgorszych warunkach. Mało tego, w Wielkiej Brytanii biały murzyn, Polak, jest prześladowany z powodów etnicznych, rasowych. Premier Wielkiej Brytanii Cameron powiedział krótko, że nie chce płacić zasiłków na polskie dzieci w Anglii. Jest dowód prześladowania Polaków, jest dowód na istnienie tej klasy białych murzynów w Europie? Jest. Kto jeździł na zachód, to wie, jak Polacy są traktowani. To jest w ogóle skandal, żeby w XXI wieku zlikwidować w Polsce cukrownię, przemysł produkcji elektroniki, telewizorów, stocznie, kopalnie, no wszystko co się da, tak? Produkcję wszystkiego, produkcję ubrań, zrobić cały kraj bezrobotnymi, wysłać na saksy i teraz biały murzyn sam musi kupić sobie bilet i pojechać, bo kiedyś w tych czasach w średniowieczu czy w XIX wieku to po białego murzyna przypływał statek. Białego murzyna łapano, sprzedawano go na targu. A teraz biały murzyn sam przyjeżdża, pracuje za najniższe stawki, które wystarczają mu tylko i wyłącznie do tego, żeby zjeść, wypić, kupić ubranie, opłacić mieszkanie i na drugi dzień przyjść do pracy. Pracując na najniższych stawkach nie jesteście w stanie zgromadzić odpowiedniej ilości oszczędności, żeby się wyrwać z tego stanu, z tej sytuacji, w której się znaleźliście. Dlatego sami widzicie, że określenie murzyn, biały murzyn nadal jest aktualne. Ale największym skandalem, największym przekrętem to jest to, że ten biały murzyn, biały, można powiedzieć debil, sam nie wie, że jest debilem, sam nie wie, że jest murzynem. Oni dzięki telewizji wmówili dla was, wmówili dla wszystkich Polaków w kraju, tak, że jak oddamy polską ziemię, oddamy polskie lasy, wstąpimy do Unii, zniesiemy granicę celną, tak, to będziemy bogaci, będziemy wszystko mieli i będziemy jeździć do nich do pracy. To przynajmniej w jednej rzeczy nie skłamali, że będziemy musieli jeździć do nich do pracy, bo u nas pracować nie będziemy mogli. Telewizja sfałszowała rzeczywistość i nadal to robi, a wy klaskacie uszami cały czas, szczególnie młodzi ludzie, którzy nie mają jeszcze tego doświadczenia, Tak jak starsi, żeby zrozumieć, bo kto ma doświadczenie, czyli krótko mówiąc, dostał w dupę i zgnali mu rozum z dupy do głowy, tak, zrozumiał, to on wie, nie da się drugi raz oszukać, nie da się drugi raz kogoś oszukać, dlatego jeżeli Unia Europejska raz upadnie, to już drugi raz taka sytuacja nie powstanie. Dzięki telewizji sfałszowali rzeczywistość i powiedzieli społeczeństwu, że jak wstąpimy, będziecie mieli pieniądze, będziecie żyli jak w Paryżu, będziecie wymieniali euro na zachodzie, nie będzie potrzeba kantorów, ale tak naprawdę to wszystko było możliwe tylko dzięki temu, że naszym krajem rządziła komunistyczna szumowina. To byli ludzie, którzy się sprzedawali. Musicie to zrozumieć, że w tym systemie komunistycznym, żeby mieć jakieś stanowisko, nawet dziennikarza, tak? Mazowiecki przecież, Tadeusz Mazowiecki, premier, był dziennikarzem, to to wszystko była komunistyczna agentura. Komunizm, tak jak mówił rosyjski pisarz Suworow, który pisał te książki Lodołamacz na przykład, suczył ludzi. A bardziej dosłownie skurwił ludzi, tak? No. I oni poszli na tą korupcję, która szła z zachodu. Macie pieniądze, sprzedajcie firmę taniej, tutaj pod stołem dla was kasa, dla was kasa. I dzięki temu Zachód zrobił kolosalny interes. Zniósł granicę celną, wprowadził swoje towary, zlikwidował miejsca pracy. Wy nie macie gdzie pracować, musicie jechać do nich i biały murzyn sam kupuje bilet, za najniższą stawkę musi pracować, jest pogardzany, płacze, jest mu źle w obcym kraju, musi wysyłać pieniądze tutaj. Ale sukces tej całej polityki to jest propaganda. Propaganda, która jest w telewizji, żeby stumanić matołów, że zarabiają, mogą zarabiać w Anglii, mogą zarabiać w Berlinie, mogą zarabiać we Francji, mogą jeszcze w Hiszpanii pracować, będą tam wyrywać marchewkę, będą tam wyrywać pomidory, w Niemczech buraki będą wyrywać. Na internecie są filmy, jak Polacy w gumowiakach grzęzą w ziemi w Niemczech i wyrywają tą przysłowiową marchewkę i się śmieją, bo facet wdepnął gumowiakiem w ziemię i nie może wyciągnąć nogi, bo ziemia go, but wciska w mokrej ziemi. Ale normalny człowiek to powie tak: przepraszam bardzo, ziemia jest w Polsce, u nas mogą wyrosnąć buraki, marchewka, może wyrosnąć pomidor, cebula, może wyrosnąć wszystko i u nas się nie opłaca, a tam się opłaca. Ludzie, weźcie rozpęd z 10 metrów, walnijcie się w ścianę, ci, którzy jeszcze do tej pory nie zrozumieli tak naprawdę, o co chodzi, i zacznijcie się zastanawiać, jak to jest, że tam się opłaca, a u nas się nie opłaca. Tutaj telewizja mówi, że u nas stocznia padła, tak, u nas stocznia padła, dlatego że rząd dopłacał do stoczni.
A czemu w Niemczech nie padła? Ja wam powiem krótko, że w Niemczech stocznia właśnie by padła, gdyby w Polsce na krześle premiera siedział człowiek, który chciał tą stocznię utrzymać. Bo Polska, produkując statki, miałaby tańsze statki i tańszego pracownika. I to w Niemczech padłaby stocznia, w której dla pracownika trzeba zapłacić 3000 euro za miesiąc, tak? No to Polska nie wygrałaby konkurencji. Zapłaćmy te 1500 dla Polaka euro miesięcznie, niech spawa statek w Gdańsku. A matołom tłumaczą, że trzeba dopłacać i matoły to w kółko powtarzają. No to jest właśnie fałszowanie rzeczywistość przez telewizję. Ale oni, ta cała elita komunistyczna przez 70 lat rządziła naszym krajem, miała monopol na media. Ona zna te zagrywki, tak? Zna te mechanizmy socjotechniki. Pierwszą rzeczą, jak upadła komuna, to co to było? No to było utrzymanie się w mediach, w telewizji przede wszystkim, koncesje na telewizję, żeby nikt obcy nie wszedł i monopol na prasę. No to oni znają zasady gry i dzięki temu utrzymują się przy władzy. Ja to wam mówię, żeby te społeczeństwo w końcu było mądre, żeby nie było debilowate, bo nawet ci niepiśmienni talibowie w Afganistanie walczą z Ameryką i giną, i giną. Nie umieją czytać, nie umieją pisać, ale wiedzą, o co chodzi. Wiedzą, że jak Ameryka tam w ich kraju się usadowi, to będzie ich cyckać. Będzie ich cyckać z kasy. Zabierze im te złoża gazu, ropy, złota, srebra, platyny, litu, z którego się produkuje bateria. Nawet ci ludzie niepiśmienni wiedzą, że jak obcy jest w kraju, to jest wrogiem. A Polak tego po prostu nie rozumie. Amerykanie im tam rozdają marchewkę, żeby ich kochali. Długopisy żołnierze amerykańscy rozdają, czekoladę, chipsy, nawet dolary im wciskają do ręki, przekupują tych Afgańczyków, tych wodzów plemiennych. I taki wał z tego jest, bo sam oglądałem film na internecie, że Amerykanin się skarżał. Zaprosiliśmy starszyznę, namawialiśmy ich, żeby zaprzestali walki, żeby donosili na tych talibów, którzy w górach walczą, żeby amerykańskie wojska wyszły. Daliśmy im pieniądze i oni wyszli z dyskusji z Amerykanami, opuścili tą bazę, a jak tą bazę opuścili, to nagle zaczęły spadać pociski z moździerzów na tą bazę. Amerykanie dali im te swoje papiery, co wydrukowali. To jest w ogóle cyrk z tym dolarem, bo Amerykanie drukują teraz na cały świat tego dolara. Pieniądz nie ma pokrycia w złocie i utrzymuje swoją wartość tylko dlatego, że gospodarka światowa potrzebuje waluty międzynarodowej. I dzięki temu towarowi Ameryka utrzymuje swoją pozycję.
Bo przy takim zadłużeniu budżetu państwa USA, przy takiej niezbyt dużej produkcji przemysłowej w porównaniu na przykład do Chin, to waluta amerykańska dolar nie ma pokrycia. A ponieważ na świecie jest prawie 400 państw i każde potrzebuje tego zamiennika międzynarodowego, to tylko dzięki temu ten dolar się utrzymuje. Ale i tak on w ostatnich latach spadł, bo kto dobrze pamięta, to w 2000 roku dolar kosztował 4,5 złotego, potem nagle spadł do 2 zł 20 groszy, a w tej chwili mamy 3 zł 20 groszy. Jeżeli uwzględnić czynniki inflacji, to sami zauważycie, że te zmiany, fluktuacje są kontrolowane. Są kontrolowane. I ten cały dolar, za którego niektórzy by się powiesili, tak? Zabili brata, matkę, ojca, utopili nie wiadomo kogo, jest nic nie wart. Prawdziwą wartością, to wiecie co to jest? To są wasze rączki. Wasze rączki, za pomocą których będziecie potrafili albo umiecie cokolwiek zrobić, jakiś towar i sprzedać. Popatrzcie, laureat Nagrody Nobla Czesław Miłosz pojechał w latach 50. z naszego ukochanego kraju komunistycznego do Stanów Zjednoczonych i powiedział tak: ja tu u was zostaję, ja uciekam, tam jest źle, tam mordują. Amerykanie, dobrze, dobrze, brawa, brawa. Dziennikarze porobili zdjęcia tego, tego. Jedna konferencja, druga, a potem, a gdzie ja będę pracował? A za co ja będę żył? Ja pisałem wiersze. Ale Amerykanie tak, my tych wierszy nie chcemy czytać. Mamy swoich poetów. I facet był bez pracy, bez płacy. I wtedy tak. Aha, to ja w PRL-u, ja tu u komunistów miałem pracę, bo pisałem Stalin jest super, partia jest super, tu jest walka klasowa. I w Ameryce co zrobił? Ponieważ jego rączki były lewe, lewe rączki pana Czesława Miłosza. On nie wiedział, że można nasiono pomidora wrzucić do ziemi, wyrośnie pomidor, sprzedać te owoce, tak? Nie umiał robić kowadeł, jak jakiś robotnik w fabryce, to zaczął co robić? No to właśnie to jest ta elita komunistyczna, która się w tym czasie po prostu prostytuowała moralnie. To wtedy zaczął odwrotnie pisać. Wtedy zamiast pisać, że Stalin jest dobry, tak? To on pisze, Stalin jest zły, to jest morderca. A wiecie dlaczego? Bo papu o to, za co się je, to wtedy już ktoś inny płacił. To samo było na przykład z Szymborską. Wisława Szymborska. Wielka poetka, tak? Pisała tą poezję, to wszystko, bo jej komuniści płacili. Sama była zresztą komunistką, bo widać Po tej osobie, jakie ona wartości wyznawała. Z tą tylko różnicą, że ona nie zwiała na zachód, tak? I nie zaczęła pisać na abarot. Tylko jak się skończył komunizm, to już wtedy nie pisała o tym Stalinie. Wiecie teraz, o co chodzi? Właśnie o to chodzi. Kto jest murzynem? Polska, wstępując do Unii Europejskiej, sami widzicie w tej chwili, stała się krajem murzyńskim. Jesteśmy zapleczem siły roboczej, zapleczem surowców, bo Polska jest bogata w surowce. Mamy ropę, dosyć duże złoża, mamy ogromne złoża węgla, z którego można robić też ropę, produkować benzynę z tego właśnie węgla. Miedź, srebro, a złoża surowców na świecie są ograniczone. Jest tylko tyle i tyle ropy, tyle i tyle gazu, tyle i tyle złota, tyle i tyle, powiedzmy, siarki tam pod Tarnobrzegiem. Tylko tyle i nie więcej. I te wszystkie nasze bogactwa zabiera zachodni kapitał. A dla matołków to się mówi tak. Jest wolny rynek, tu przyszedł inwestor, on to kupił, tak? On tu zainwestował, teraz zarabia, a wy macie pracę. Ale tak naprawdę on kradnie, on kradnie i wy tego nie rozumiecie, bo tylko tyle i tyle jest tej siarki, ropy, gazu, ani grama więcej. Wyeksploatuje, zabierze, tak, wywiezie, a matoły nawet nie wiedzą, że są, krótko mówiąc, okradzione. Matoły, biały murzyn z Polski, nawet nie wie, że jest murzynem, jak rwie tą kapustę w Grecji, rwie te marchewki w Niemczech, on nawet nie wie, że on jest murzynem. To jest właśnie sukces tej propagandy fałszowania rzeczywistości za pomocą mediów. Bo przychodzisz zmęczony z pracy, tak? Skarpetki z nóg, zatapczan, kopyta w górę, włączasz telewizor i 24 godziny na dobę albo telewizja, albo radio chrzani. Jaka to Unia dobra! Zasponsorowali szkołę, zasponsorowali koncert, zasponsorowali wszystko. Oni tu wszystko sponsorują. A dzieniek nie. Tak jak powiedział Putin na konferencji prasowej. Putin na konferencji prasowej dotyczącej wstąpienia Unii do Europejskiej to powiedział krótko, wyjaśnił to w trzech zdaniach bardzo prostych. Unia się pyta, chcecie żyć jak w Paryżu? Chcemy. Dawajcie, podpisuję. Dawaj, podpisuję. A czytali, co podpisujecie? Nie czytali, tak? A czytać umiecie? No umiem. To czemu nie czytali? No. Rynki odkryć, dziennik нет i Normy targowe i techniczne wiedzieć, wprowadzić. I to się u nas stało. To się u nas stało. I dzięki temu na przykład w takiej miejscowości oddalonej o 20 km ode mnie jest bezrobocie na maks, bo cukrownia, która zatrudniała na przykład 700 osób, została zlikwidowana. Buraki nadal mogły rosnąć tam w okolicach Łap. Ale niestety przyszedł z Brukseli rozkaz, że macie w Polsce produkować o tyle, tyle tysięcy ton cukru mniej i koniec. A gdyby Polska produkowała ten cukier, to byśmy powiedzieli tak. Tak jak Żyrnowski mówi, Bruksel! Bruksel! My mamy tańszy cukier, my sprzedamy na rynki międzynarodowe tańszy cukier o połowę. A wy nie sprzedacie, tak? Bo wy macie duże pensje, u was się tam zarabia 2000 dolarów, 2000 euro, tak? A my dla polskiego robola damy przykładowo 1000 i sprzedamy o połowę taniej cukier. I co się wtedy stanie? Wtedy obywatele Paryża czy obywatele Berlina wezmą bejsbole, wyjdą i tam już u nich to było. Dlatego się nie dziwcie, wyjdą z tymi bejsbolami i tak. Dzieniek nie, pieniędzy nie! I samochody, tak, tak, tak. Największe protesty zresztą ostatnio w Europie to były we Francji. Palenie samochodów, wybijanie szyb, ostro i mocno. Bo dzieniek nie! A u nas tak. Murzyna z pracy, kop! Dzieniek nie! Murzynowi tak. Ciesz się, klaskaj uszami, klaskaj uszami, bo nie masz pracy w Polsce, ale cię, kurde, załatwiliśmy na cacy. Aż do skarpetek, bo ci pozbawiliśmy pracy. I teraz masz bilet, kup sobie jeszcze sam. <laughs> Sam kup bilet, to nie ma tak, że my ci kupimy bilet, tak? Jedź tam pracować i rwać kapustę. A Niemiec, widzieliście Niemca, żeby przyjechał do Polski, tak? I biegał na przykład pod Knyszynem, pod Mońkami, albo pod Warszawą, czy pod Lublinem, rwał marchewkę, tak? Albo Grek w Polsce rwał kapustę. Widzieliście coś takiego? Widzieliście na przykład Francuza, który na polskim bazarze <coughs> ciąga albo zamiata śmieci? Widzieliście? No pytam się was, widzieliście? O takiego wała widzieliście. Ale za to zobaczycie Francuza, zobaczycie Niemca, zobaczycie Żyda, zobaczycie nawet Greka w Polsce, który sobie siedzi z cygarkiem w Polsce. Ma tutaj firmę i sprzedaje perfumy, na przykład Sarantis, to jest te Street 8, tak? To jest grecka firma. Niemieckie banki są u nas, niemieccy pracownicy pracują, są żydowskie banki, Brebank jest bankiem żydowskim, siedzą, media są ich, siedzą na eleganckich stanowiskach, W garniturkach, czysto, nie kapie woda, nie jest zimno, nikt nie przeszkadza, tak? Bez stresu. I tutaj Polacy pracują koło nich. Biali polscy murzyni. O tak was załatwiają ci właśnie z SLD, z PO, te wszystkie partie znacie, nie ma co tutaj wymieniać. Za jakiś czas zmienią nazwy, tak? Zamiast PO będzie PJN. Dla przykładu, a może Gowina wstawią, bo jaki ładny, piękny, tutaj on krytykuje Tuska, a czyli Tusk zły, a on taki dobry, tak? To jest to samo, nie dajcie się na to nabrać. Stary numer. I powiem wam jeszcze więcej. Dojdzie do tego, bo w tej chwili jeszcze w Polsce nie wykupili ziemi, ale jak wykupią ziemi, to nawet nie będziecie mogli tego ogórka zasadzić normalnie i sprzedać. A to jest najprostsza forma działalności gospodarczej. Zrobią was wtedy w bambuko jeszcze bardziej. Wtedy jeszcze bardziej będzie wiadomo, o co chodzi. Wszędzie w Polsce na sklepach będzie napisane sklep niemiecki, sklep żydowski, sklep francuski. Wtedy już jasno będzie wiadomo, o co chodzi. Nie będzie polskich, krótko mówiąc, biznesów, ani polskiej klasy społecznej, klasy średniej polskiej, która ma kapitał, krótko mówiąc. Wtedy każdy będzie mógł zobaczyć, o co chodzi. Wtedy Żyd założy te swoje pejsy i będzie mówił tak: to mój bank, to mój sklep, to mój parking, stajesz tu samochodem, płać, płać, drogi publiczne, Korwin-Mikke, płać, płać, wchodzisz do lasu, skarbonka, płać, płać, sprywatyzowane, płać. We własnym kraju będziecie murzynami i będziecie murzynami na zachodzie. To samo koloniści angielscy zrobili w Kenii, kiedy tych wszystkich murzynów połapali w całym kraju, tak? I zrobili jeden wielki rezerwat i tam ich wszystkich wwalili. A cały kraj sobie wzięli. W końcu murzyni się wkurzyli i zrobili takie powstanie, możecie sobie sprawdzić to na internecie, powstanie Mau Mau, tak się nazywa w tym ich języku. Wzięli po prostu maczugi, kije, łuki, zaczęli, wyszli z tego rezerwatu, palić, niszczyć, rozwalać, gnać, kogo złapali to maczugą. Doszło do tego samego, co w Kijowie. Dlatego, że zamiast myśleć wcześniej, zamiast wcześniej działać, no to doprowadzili się do sytuacji, że po prostu złapali za gardło ci właśnie ten zagraniczny kapitał, dusił, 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 aż nie wytrzymali. <clears throat> U nas trzeba zrobić wszystko, żeby do takiej sytuacji nie doszło. Dlatego musicie się organizować politycznie. A żeby się organizować politycznie, to trzeba mieć co? Trzeba mieć pieniądze. A żeby mieć pieniądze, to trzeba co? Trzeba wiedzieć, o co chodzi. Jeżeli jest Marsz Niepodległości, jest konto tego Marszu Niepodległości, wpłaćcie tam 5 zł, tak? Jeżeli jest Radio Maryja, wpłaćcie tam 5 zł.
Macie firmę, macie jakieś tam pieniążki, dajcie komuś te 5 zł, jeżeli ma jakiś cel. Bądźcie aktywni, bo doprowadzimy się do sytuacji takiej, że po prostu wszystko w naszym kraju zabiorą i tutaj będziemy murzynami, bo tam już jesteśmy murzynami. I tak to po prostu, w tym kierunku ta cała sytuacja zmierza. Do tego nie można absolutnie dopuścić. Tamte kraje wiedzą, o co chodzi i swoich surowców mineralnych bogactw nie oddają, bo tak jak powiedziałem, tylko w przyrodzie jest ograniczona ilość tych surowców. Oni tego nie oddają. Ani Francja, ani Niemcy swoich złóż surowców nie oddają. Czy Wielka Brytania. Oni wykupują je na całym świecie. I u nas zrobili sobie taką kloakę, rynsztok, zaplecze białych murzynów, zaplecze siły roboczej, tak to się nazywa, i zaplecze surowcowe. Ta cała Platforma Obywatelska to tylko naiwniaki w środkowej Europie, Polacy, a dali się na to nabrać. Ale to jest dlatego, że jak myśmy utracili niepodległość w 1939 roku, a odzyskali w 1989 roku, to to jest te 60 lat. I w tym czasie zapadają klapy na oczy dla Polaków na temat zasad funkcjonowania ekonomii na rynkach światowych. To nieważne jest, czy my tą ekonomię nazwiemy wolnym rynkiem, czy ekonomią globalistyczną. Ekonomia na świecie jest zawsze ta sama. Ameryka teraz handluje dolarem, Rosja w komunizmie handlowała rublem transferowym, tak? Ameryka po prostu doi świat w inny sposób, a Rosja doiła świat w inny sposób. A Rosja eksportowała ideologię komunizmu, a Ameryka eksportuje ideologię globalizmu i homoseksualizmu, żeby stumanić ludzi, dlatego żeby ich po prostu doić.